Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Znów jest afera. Zgadnijcie, z kim w roli głównej. Ano z europosłem Grzegorzem Braunem. Dzisiaj w Europarlamencie, tak grzecznie powiem, nie w Eurokołchozie, tylko w Europarlamencie, chociaż dla mnie to Eurokołchoz, ale żeby być takim profesjonalistą, odbyło się głosowanie w sprawie pomocy Ukrainie. No finansowej, właściwie to zabraniu wszystkich tych zamrożonych aktywów od ruskich i przekazaniu tego wszystkiego Ukraińcom. No prędzej czy później musiało się to tak skończyć. No i tam pan europoseł Grzegorz Braun wywołał skandal. No dzisiaj wszystkie, skandal dla mediów oczywiście, dzisiaj wszystkie media piszą, jak to tam się fatalnie, jaki to wstyd Grzegorz Braun przyniósł Polsce, bo Grzegorz Braun podczas tego głosowania, co zaraz zobaczycie, krzyczał: złodzieje, złodzieje. Patrzcie.
Przechodzimy do głosowania. Utworzenie mechanizmu współpracy pożyczkowej dla Ukrainy i udzielenie Ukrainie wyjątkowej pomocy makrofinansowej. Głosowanie imienne. Otwieram głosowanie.
Vote is closed.
Zamykam głosowanie.
And Russia as an aggressor must and will pay for its destruction. Slava Ukraini.
Gdyby ktoś nie mógł wychwycić tego momentu, to posłuchajcie jeszcze raz. No ewidentnie był to jego głos. Ostatnio był u pana Cejrowskiego. Jeszcze nie oglądałem tego filmu, ale zamierzam. Słuchajcie jeszcze raz.
And will pay for its destruction.
No każdy ma prawo do wypowiadania swojego prywatnego zdania. Moi drodzy, i co się stało? No stało się to, że polskie media, <laughs> jak to brzmi, media, które nadają po polsku, zaczęły się dzisiaj rozpisywać, co to tam on znów nabroił. No gaśnica nie poszła w ruch, no ale inne słowa poszły w ruch. Jak podaje Interia wydarzenia, Braun znów szokuje, skandal, wstyd po wystąpieniu w Brukseli, bo zaczęli się wypowiadać polscy, w cudzysłowie oczywiście, politycy na temat tego wystąpienia pana Brauna. Poza tym pan Grzegorz Braun dzisiaj też wystąpił z mównicy. Możecie sobie odsłuchać. Wiadomo, że zawsze pozytywne słowa z tej mównicy wybrzmiewają. Nie u wszystkich, ale u niektórych wybrzmiewają i możecie sobie tego wysłuchać. I tak, jak dziś podaje Interia wydarzenia podczas głosowania nad raportem dotyczącym wsparcia finansowego dla Ukrainy w Parlamencie Europejskim, dało się usłyszeć Grzegorza Brauna. Po tym jak obecni na sali opowiedzieli się za wykorzystaniem zamrożonych rosyjskich aktywów, z ław rozległy się okrzyki:
And will pay for its destruction.
złodzieje, złodzieje, grzmiał Grzegorz Braun. Zachowanie polityka ocenili inni polscy europarlamentarzyści. Skandaliczne, wstyd, skomentował Krzysztof Brejza. A Krzysztof Brejza, a który to taki? A to nie ten, co tak się dziwnie zachowywał i zachowuje? Parlament Europejski przegłosował ustanowienie mechanizmu pożyczkowego dla Ukrainy. A która to już pożyczka? Ja już nie liczę tych pożyczek. Czy ktoś prowadzi jakieś statystyki, ile Unia Europejska pożyczyła kasy Ukrainie? I zapewnienie krajowi nadzwyczajnej pomocy finansowej za wykorzystaniem zamrożonych rosyjskich aktywów Na pokrycie pilnych potrzeb Kijowa opowiedziało się 516 europosłów, przeciwko było 56, a 61 wstrzymało się od głosu. Jak tutaj podaje Interia, to kolejny historyczny moment. Tym głosowaniem przesyłamy mocny sygnał, że Rosja jako agresor będzie musiała zapłacić. Sława Ukrainie! A no tak, no ta pani Roberta Metsola z Malty, przewodnicząca Parlamentu Europejskiego, ona tam na końcu, ona później na końcu tego nagrania, które słyszeliście, no krzyczała Sława Ukrainie.
Slava Ukraini!
Jak oni tutaj dalej piszą, w trakcie wystąpienia na sali plenarnej dało się usłyszeć wrzaski Grzegorza Brauna, wrzaski. Europoseł po przegłosowaniu raportu dotyczącego wsparcia dla Ukrainy krzyczał w języku polskim, złodzieje, złodzieje. No to akurat było w języku polskim, ale wystąpienie ma zawsze w języku, no prawie zawsze, bo chyba zawsze, bo z tego co ja tam go słyszałem, to zawsze po angielsku mówi taką fajną angielszczyzną. Zachowanie polityka ocenili inni deputowani. I teraz, moi drodzy, co powiedział Brejza? On powiedział wstyd, ale większość za pomocą dla Ukrainy w walce z postsowieckim imperium zła Putina. A Kohut to ten koleś, który tak nie lubi Polski, napisał, że to się samo komentuje, Grzegorz Braun krzyczy złodzieje po tym, jak właśnie przegłosowaliśmy w Parlamencie Europejskim wykorzystanie nadzwyczajnych przychodów z ruskich aktywów na pokrycie pilnych potrzeb. No i moi drodzy, w dobrym kierunku to wszystko tam nie zmierza, bo ja to sobie czasem obserwuję, to można sobie śledzić na bieżąco, tak jak są obrady Sejmu gdzieś tam w internecie, tak samo można sobie Eurokołchoz też śledzić. No i często, to znaczy nie często, bo bardzo rzadko pojawiają się naprawdę super głosy i super przemowy. Na przykład pani Zajączkowska ma rewelacyjne przemowy tam w Europarlamencie, naprawdę, no miażdży ich tam totalnie. Serio, no miażdży ich totalnie. Ja bym chciał, żeby częściej występowała, jeszcze nie słyszałem panią Bryłkę, no i pan Grzegorz Braun. Inni to tak nie za bardzo, tylko ta trójka, nie? Poza tym cała reszta z tych innych partii, no to oni to tak jak flaki z olejem, jedno i to samo, jedno i to samo, bez emocji, bez niczego, po prostu powtarzanie jednego i tego samego. Cały problem w tym wszystkim polega na tym, że od dwóch, no 3 lata już i tak naprawdę nikt nie nadzoruje, ile się wydaje pieniędzy. Najczęściej to wygląda tak, że te pieniądze gdzieś tam trafiają, a na moje oko jest to pralnia brudnych pieniędzy pod nadzorem Unii Europejskiej, bo tak naprawdę my nie wiemy, gdzie to trafia, ile tego trafia i co się z tymi pieniędzmi dzieje. My nie mamy zielonego pojęcia. Już nawet nie wspominam Polski, która rozdaje na lewo i prawo. Te pieniądze mogą iść na wszystko. Te pieniądze nawet wcale nie muszą tam dotrzeć, bo te pieniądze mogą zostać rozkradzione już pomiędzy Brukselą a na przykład Warszawą. Gdzieś tam mogą zostać rozkradzione. Nie? Pan Grzegorz dzisiaj, jak przemawiał, to wypowiadał się też na temat referendum, które było w Mołdawii.
I mówił, zachęcał, tam wygłaszał, żeby to referendum powtórzyć, bo podobno było sfałszowane. Ja nie wiem, jak było, ale patrząc na to, co się dzieje, to śmiem twierdzić, że fałszerstwa podczas głosowań są bardzo prawdopodobne. Nie zagłębiałem się, ale śmiem twierdzić, że było to referendum za przystąpieniem Mołdawii do Unii Europejskiej. Wyobrażacie sobie, ja nic nie mam do różnych państw, no ale są państwa, które naprawdę dzieli lata świetlne od Zachodu. Ja wiem, że Zachód jest bardzo zły, no ale jednak pod jakimś tam poziomem technologicznym i finansowym jest do przodu w porównaniu do tego, co na przykład reprezentuje sobą Mołdawia, czy na przykład Ukraina. No ja sobie Ukrainy prywatnie nie wyobrażam, żeby była w Unii Europejskiej na dzisiejszy dzień, ze względu na to, że nawet te drogi, infrastruktury, ja wiem, że ktoś powie, ale w Polsce w 2004 też tak nie było, no mimo wszystko nie było takiej korupcji, no nie było czegoś takiego, że tam naprawdę jest samowolka, tam jest zabawa na cały dzień. Ja to sobie czekam na te wyniki wyborów za oceanem w Stanach Zjednoczonych. Możecie napisać, jak wy to tam obstawiacie, oby tylko nie doszło do fałszerstwa. Zobaczymy, jak to będzie. Tak naprawdę jedno i drugie jest złe, ale jedno jest trochę lepsze. No w tym przypadku też to jedno jest trochę lepsze. Ostatnio gdzieś tam w McDonald'sie. Wiadomo, że jeden i drugi jest tylko wykonawcą i tak naprawdę wszystko to, co robią, to jest pod publiczkę, to, że za oceanem ktoś frytki smaży, to, że tutaj w Polsce ktoś zupę je z powodzianami, to jest pic na wodę, fotomontaż. Cały ten Eurokołchoz, cały ten Sejm, cały ten parlament we wszystkich krajach, poza wyjątkami, są politycy, którzy mają coś w głowie i właśnie takich warto słuchać, tylko takich. Całej reszty nie, bo to są tylko, jak ja to o nich mówię, fiercyki. Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia, cześć, pa pa.